Spalanie odpadów komunalnych, a także pozostałości z ich sortowania jest metodą ich utylizacji powszechnie stosowaną na świecie. Na ponad 2000 obiektów utylizujących odpady na Europę przypada około 500 obiektów, w których wykorzystuje się jako paliwo odpady komunalne, bądź jak w przypadku tych najnowocześniejszych obiektów, paliwem są pozostałości z sortowania odpadów.
W Polsce też są budowane tego typu obiekty. Na przykład od 2000 roku funkcjonuje taka instalacja w Warszawie. Na przełomie 2015 i 2016 roku uruchomiono obiekty w Koninie, Krakowie, Bydgoszczy i Białymstoku. Trwa budowa w Poznaniu, Szczecinie i w Rzeszowie. Mając na uwadze fakt, że dla wybudowania tego typu obiektów wymagane jest przestrzeganie bardzo rygorystycznych przepisów środowiskowych, bez przeszkód i żadnego zagrożenia dla mieszkańców mogą być one lokalizowane nawet w centrach miast. Przykładami są
Wiedeń, gdzie taki obiekt funkcjonuje w centrum miasta, a w promieniu 1,5 kilometra od tego obiektu koncentruje się życie 30% mieszkańców miasta, czyli około 600 tysięcy osób.
Liberec, gdzie obiekt zlokalizowano również w centrum miasta i podobnie jak w Wiedniu, w bezpośredniej bliskości obiektu znajdują się osiedla mieszkalne, centra handlowe, a nawet przedszkole.
Monako, w którym obiekt zlokalizowano w pobliżu ekskluzywnej plaży.
Sztokholm, EC Högdalen, zlokalizowana na obrzeżu gęsto zaludnionego miasta.
Ciekawostką są trzy małe obiekty zlokalizowane na Grenlandii, wybudowane na lokalne potrzeby utylizacji odpadów i pozyskiwania z nich energii.
Dzisiaj współczesne spalarnie odpadów posiadają bardzo rozbudowane systemy bezpieczeństwa, mają dobrze zaprojektowane i przygotowane systemy oczyszczania spalin, tak ażeby bezpiecznie mogły wykonać to, co do nich należy, czyli unieszkodliwiać odpady bez powodowania jakichś zagrożeń dla środowiska i mieszkających w pobliżu mieszkańców.
Przy pracach nad przygotowaniem koncepcji budowy bloku opalanego paliwem resztkowym z odpadów w Krośnie opierano się na bogatych doświadczeniach europejskich. Planowany do budowy w Krośnie obiekt musi spełniać te same rygorystyczne wymagania środowiskowe oczyszczania spalin, jakie spełniają obiekty już istniejące w Europie. Przesądza to o tym, że będzie to obiekt całkowicie bezpieczny dla środowiska i mieszkańców. Korzystanie z najlepszych doświadczeń europejskich oznacza także wybór sprawdzonej technologii, jaką jest spalanie rusztowe. W Europie blisko 90% instalacji wykorzystuje właśnie technologię rusztową.
W instalacji planowanej do budowy w Krośnie spalane będą pozostałości z sortowania odpadów komunalnych. Ideą projektu, realizowanego przez MPGK Krosno Spółka z o.o. jest maksymalizowanie odzysku surowców z odpadów komunalnych, a pozostałości z sortowania, które nie mogą być już odzyskane, będą podlegać przekształcaniu termicznemu w celu odzyskania zawartej w nich energii.
W ten sposób wpisujemy się w promowaną przez Unię Europejską zasadę gospodarki cyrkularnej, która stawia właśnie takie priorytety w gospodarce odpadami. Przede wszystkim recykling odpadów, a przy termicznym przekształcaniu pozostałości z ich sortowania odzysk zawartej w nich energii. Oznacza to, że obiekty wykorzystujące jako paliwo pozostałości z sortowania odpadów funkcjonują jako elektrociepłownie produkujące energię elektryczną i ciepło sieciowe. Instalacja, która będzie budowana przez MPGK w Krośnie, również będzie funkcjonować jako elektrociepłownia.
W Unii Europejskiej i w naszym kraju funkcjonują obiekty o różnej wielkości. Od bardzo dużych o mocy kilkuset tysięcy megawatów po małe obiekty 1-megawatowe. Porównawczymi obiektami dla instalacji planowanej do budowy w Krośnie mogą być takie obiekty jak na przykład obiekt w Warszawie o mocy 10 MW i mocy przerobowej 40 tysięcy megagramów na rok, a ponadto 35 obiektów wybudowanych od 2000 roku w Niemczech, dla których paliwem są pozostałości z sortowania odpadów, na przykład Essen, Rudolstadt Schwarza, Meuselwitz-Ludzka. Kolejnym przykładem są instalacje w Norwegii: Tromsø, Rakkestad. W Republice Czeskiej, niedaleko polskiej granicy, takim przykładem jest Liberec.
Z uwagi na to, że projekt realizowany przez MPGK w Krośnie wpisuje się w założenia promowanej przez Unię Europejską gospodarki cyrkularnej, jest duża szansa na to, aby otrzymał on znaczące wsparcie z Unii Europejskiej w postaci dofinansowania. A to z kolei może przełożyć się nie tylko na poprawę warunków środowiskowych, ale też na niższe ceny usług komunalnych dla mieszkańców Krosna i całego naszego regionu. Pracujemy dla Ciebie i dla środowiska.